Premiera najnowszego dodatku Shrouded Fable oczywiście była w piątek, a więc zapraszam Was dzisiaj na opening tego właśnie jakże doskonałego dodatku. Mam nadzieję, że doskonały w dropach będzie. <laughs> Jest to Holiday Set, także taki półdodatek można powiedzieć. Ciekawe, co nowego wniesie, szczerze mówiąc nawet nie mam pojęcia, co jest w tym dodatku. Nie orientowałem się, chciałem sobie zrobić niespodziankę. A jeżeli wy chcecie nabyć te produkty, jak i również z nadchodzącego dodatku, który już jest zapowiedziany na wrzesień, oczywiście zapraszam do T C G Love. Tam znajdziecie cały asortyment z Pokemonów, z Lorcany, z Dragon Balla, z One Piece'a, czy też Magica, bo taki Magic się też pojawił w asortymencie. A z kodem OGRAMTO macie pięć procent rabatu na całość zamówienia. Także możecie w jakimś stopniu zaoszczędzić. Zapraszam do zakupów, zapraszam do openingu i zapraszam do wspólnej zabawy. Zaczniemy sobie od mniejszego produktu, czyli, e, najmniejszego z całej trójki boksów, które wyszły. Jest to box mały z Kingambitem. Cała trójca ewolucyjna, cztery boosterki w środku. Otwórzmy sobie tego boksika. Kartoniku już nie ma, został sam plastik, więc bierzmy się do otwarcia, spójrzmy sobie na te karty. Oczywiście jest cała linia ewolucyjna, tak jak już mówiłem, jest Pawniard, jest Bisharp, jest Kingambit. No Kingambit, powiem wam, że taki, taka, taka okej promka. <laughs> Nie mam tutaj jakichś przeciwwskazań, ale też nie, nie podoba mi się jakoś szczególnie bardzo. Wziąłem, żeby po prostu skolekcjonować całość. Tutaj macie oczywiście kodzik, cztery boosterki z boksika. Kurczę, ładny nawet design tych boosterków jest, no nie? Podoba mi się. I każdy boosterek jest z innym Pokemonem, więc cztery motywy boosterków, cztery Pokemony na każdym z nich. Kolejny boksik jest to boksik z Kingdrą. Kingdrą. Ładny jest kolor ten zielony w środku, ale zmarnowany potencjał strasznie, bo tutaj powinny być jakieś przypinki, figurki albo coś w tym stylu, no nie? Jak sądzicie? Fajnie by było, gdyby coś takiego jeszcze dodali, ale karty za to promocyjne są naprawdę niczego sobie. Ta Kingdra jest taka z motywem, nie wiem, japońskim, coś w tym stylu. Ładny, ładny design, naprawdę. Otwórzmy sobie tego boksika. Kartonu nie ma, otwórzmy plastik. Tak jak w tamtym przypadku, nie będę po prostu tych promek wyciągał z tego plastiku, później sobie je pochowam. Zobaczycie sobie je tutaj akurat. No nie no, naprawdę bardzo ładna karta. Naprawdę super ładna karta. Ta Horsea w ogóle też taki słodziak, no nie? <laughs> Ładne, ładne, naprawdę. Dobra, będę musiał otworzyć jednak, bo muszę wyjąć dla was kodzik. A więc kodzik trzymajcie, zgarniajcie na takiego boksika i w takim boksiku większym mamy pięć boosterków. Tutaj akurat nie udało się tutaj skompletować niestety, e, wszystkich Pokemonów w tym boksiku, bo brakuje Fezandipiti, tak się chyba ten Pokemon nazywa. Ale mamy za to trzy razy Okidogi. Okidoki.
<laughs> Okej, bierzmy się za trzeci boksik. I trzeci boks z moim faworytem. Najładniejsza promka, jaka chyba do tej pory wyszła w boksach ogólnie. E, mam takie wrażenie. Ciekaw jestem waszego zdania, czy wam też bardzo się tak podoba, czy tak bardzo wam przypadła też między innymi do gustu. E, tutaj oczywiście też zmarnowany potencjał, powinno coś tutaj być, ale mimo wszystko ten kolor zielony jest bardzo, ale to bardzo ładny. No nic, otwórzmy sobie tego trzeciego boksika, wyjmijmy z plastiku te boosterki. Tutaj się przyjrzymy z bliska po prostu tym promkom. Greninja, Froakie, Frogadier. No super, naprawdę super. E, są to reprinty z poprzedniego jeszcze dodatku, z O B F-u, ten Froakie Frogadier. No a tutaj promka, e, Greninja E X, to jest ten sam Greninja, który był we wcześniejszych, e, dodatkach. Wyjmę dla was kodzik, żebyście sobie zgarnęli. I kodzik, proszę was bardzo, jest dla was. Możecie zgarniać. No i oczywiście w tym boksie jest również pięć boosterków, czyli łącznie czternaście boosterków z najnowszego dodatku będziemy otwierać na tym odcinku, na tym kanale i serdecznie was zapraszam do tego openingu. Sporo boosterków, to można powiedzieć, że takie półtora E T B, no nie? Jest co otwierać. Patrzmy, co jest w środku przede wszystkim. Przygotuję sobie koszulki jeszcze. Ok, koszulki przygotowane i bierzmy się za opening. Pierwszy boosterek z piękną, jakże cudowną małpką, która bardzo dobrze się sprawuje moim Gardevoir decku. Otwórzmy sobie, sprawdźmy, co w tym boosterku się znajduje. Oczywiście energia mi leci razem z kodem, proszę bardzo, kodzik jest dla was, wodna energia. Wiem, że tu są energie też holograficzne, bo widziałem, <laughs> widziałem co nieco. Patrzmy, Zorua, Dartrix, to jest ten Dartrix do United Wings decku, który powstaje właśnie dzięki temu, chociaż w sumie on już wcześniej powstał, ale tutaj dzięki temu Dartrixowi po prostu ma jeszcze większy potencjał, bo bije jeszcze mocniej, no nie? Decidueye, ok. Colress Tenacity, ok. Fajna karta. Hypno, kojarzy mi się z ten Hypno z... Jakiś taki art był podobny, no nie? Kurczę, jak znajdę, to wam gdzieś tutaj pokażę po prostu tą kartę. Houndour z pierwszym rewersem. Wow, jakie rewersy ładne. Zmienili rewersy, no proszę bardzo. I energie są właśnie też tego typu, no nie? Też taki mam, mają reverse. Crobat, drugi reverse. Oczywiście na mrocznych Pokemonach niestety tych reversów prawie w ogóle nie widać. I ostatnia karta, Munkidori E X. Tak jest. Pierwszy dropik, pierwszy boosterek, pierwszy dropik z tego dodatku. Munkidori E X. Czy będzie grywalny? No nie wiem, okaże się. Wiem, że chyba jakieś boksy powstają na podstawie właśnie tych Pokemonów z tego dodatku. Ciekaw jestem, czy cokolwiek takiego fajnego się złoży i jak będzie się kształtowała meta po prostu po wyjściu tego dodatku. Mam wrażenie, że te boosterki się rozwalają w rękach. W ogóle ta folia jest taka jakaś troszkę dziwna, jakby taka sztuczna. W sensie, no każda folia jest sztuczna, ale no ta jest jakaś wyjątkowo sztuczna. <laughs> Okej, Sneasel, Eevee, jaki ładny Eevee, jaki słodziaczek, proszę bardzo. Dusclops, Horsea, Sylveon, o kurczę, jaki dynamiczny, ucieka chyba przed kimś, jak to koty zresztą. Power Glass, e, Binding Mochi, Cassiopeia, okej, kurde, ładne te rewersy, podobają mi się te rewersy, naprawdę. Okej, dalej mamy Zubata i na końcu Dusknoir, okej, więc grywalnie i mamy właśnie holograficzną energię z tym właśnie motywem tego rewersu. Mroczna energia, no ładna, bardzo ładna. Okej, coś grywalnego poleciało, ale ja poluję w tym dodatku na smoki, które są potrzebne mi do deku z Regidrago, bo wiem, że te smoki wychodzą. Oglądałem z pół na pół w sumie, oglądałem i słuchałem podcastu Dominika z Peterem. Serdecznie Was zapraszam. Tutaj macie link oczywiście do tego podcastu. Fajne rzeczy mówią, ładnie omawiają, wszystko czytelnie, wszystko zrozumiale. Nawet ja rozumiem, więc, więc spoko. <laughs> Naprawdę polecam. Okej, powtóreczka, kolejna powtóreczka. Nie będę wymawiał tego, nazwy tego trenera, bo, bo połamię sobie język. Beware, Absol i Cresselia. Okej. Energia nie jest holograficzna. No dobra. Jakiś tam lekki przestój już jest, ale to może oznaczać, że w tych kolejnych boosterkach będą jakieś dropiki, no nie? No kurde, rozwalają się te boosterki. Nie wiem, czy też tak macie z tymi boosterkami, ale bardzo mocno się rozwalają w rękach. Mam nadzieję, że to nie jest spowodowane tym, że to boksy jakoś długo były, nie wiem, przeleżały w jakimś miejscu takim wilgotnym, czy coś w tym stylu. Kurde, jaki ładny Persjan. Akurat w dniu, w którym nagrywam, jest pierwszego sierpnia, więc siedemnasta godzina już jest po siedemnastej. Godzina W wybiła i tutaj właśnie mamy takiego powstańczego Persjana. Jeszcze można sobie wymyślić historyjkę, że to jest typowo z Powstania Warszawskiego, już po jakimś ostrzale czy coś w tym stylu. Persjan sobie gdzieś tam podróżuje. Dobra, za daleko płynę. Okej. Genesect, Sylveon, Power Glass, Beware, Reverse, Zorua Reverse i Dusknoir kolejny raz i kolejna energia holograficzna, mroczna. Okej, do mrocznych deków te energie, okej, mogą być przydatne, ale no nie oszukujmy się, chciałbym coś jeszcze więcej, chciałbym coś jeszcze lepszego dropnąć, no nie? Już otworzyliśmy kilka boosterków, jeden dropik i to zwykły E X może być grywalny, chociaż nie wiem, trzeba byłoby go przeczytać i zobaczyć te deki po prostu w Japonii, jak się kształtowały, kto kim grał, czym grał i tym podobne. Dartrix kolejny, Decidueye, Slitherwing, Cassiopeia, jaki miał fajny, ładny też miał, ok, Yveltal i na końcu mamy Cresselię, ale mamy też rewersową elektryczną energię, ok, ale nie tego chcę. <laughs> Dobra, fart jest taki, że zostało jeszcze naprawdę bardzo dużo tych boosterków. Boosterek z Okidogi.
Czy wam też się po-, nie podobają te legendarne czy tam mityczne Pokemony z, e, tego D L C Sword and Shield? Napiszcie mi w komentarzu, jestem ciekaw waszej opinii, bo moim zdaniem są paskudne po prostu. Strasznie nie pasują nawet do tego klimatu. Nie wiem czemu, ale no nie wiem, po prostu nie siadają mi tak bardzo mocno jak inne legendarne, czy też po prostu inne karty, no nie? Decidueye i Haxorus, tak jest. Haxorus jest mi potrzebny do deku, jest to moim zdaniem dropik. Jedna karta już wydropiona. Potrzebuję jeszcze jednego smoka po prostu do swojego deku z Regidrago i będzie testowanko. Okej, lećmy dalej. Kodzik oczywiście jest dla was. No i patrzmy. Croagunk, Golbat, Axew, Houndour, Decidueye, Colress Tenacity, bardzo dużo powtórek. Reverse, Reverse i Haxorus, kolejny. O, jeszcze stalowa energia, reversowa. Ale nie chcę tych stalowych energii. Jakoś nie chcę tych energii holograficznych. Chcę dropy. Kurde. <laughs> Tyle już boosterków otworzonych i tylko jeden dropik na samym początku. Liczyłem od samego początku, e, zanim dostałem te boksy, to pomyślałem sobie, że kurczę, na tyle boosterków, no chciałbym, żeby było cztery dropy chociaż, no nie? Jakieś takie fajne, e, konkretne. Się okazuje, że może tak nie być, no nie? Cassiopeia, Duskull, tak jest! Persian, jest! <laughs> Jest Persian, który patrzy przez okno, odbicie fajne, ładnie to wygląda, patrzy sobie na miasteczko i za nim jest Tapu Bulu. Okej, jest kolejny, kolejny dropik Persjana. Ogólnie Persian ma taką troszeczkę mroczną aurę, no nie? Nie jest postrzegany jako taki Pokémon pozytywny, nie kojarzy się z czymś pozytywnym, przez to, że właśnie Giovanni, czyli lider zespołu R, po prostu tego Persjana, e, miał jako swojego pupilka, no nie? Ja nie potrafię postrzegać tego Persjana, e, jako pozytywnego Pokemona albo coś w tym stylu. A tutaj mamy Miała, tutaj mamy Yveltala i Revavroom E X. Czy będzie potencjał tej karty? No nie wiem. Jest teraz krystalizacja, ale nie wiem, czy ten Pokémon będzie jakiś grywalny. Nie wiem, czy w ogóle będzie cokolwiek użyteczny, no nie? Niby elektryczny Pokémon, niby potrafi uderzyć za trzysta pięćdziesiąt, ale z drugiej strony no discarduje wszystkie... A, bo on discarduje siebie. Myślałem, że discarduje energię, a on discarduje siebie i wszystko, co ma dołączone do siebie, no nie? dwieście pięćdziesiąt. No nie wiem, nie ma czym to ładować tak naprawdę. Chociaż może te mel-, e, Meltany i Melmetale? O kurde, mamy Ace Spec'a. Widzę Ace Spec'a. Dobra, lećmy, lećmy, patrzmy, co tam jest za Ace Spec. Power Glass, Crobat, Dangerous Laser, ten najgorszy Ace Spec po prostu z całego dodatku. I nie wiem, czy nie najgorszy po prostu ze wszystkich <laughs> Ace Spec'ów, które do tej pory wyszły. No, co on robi? Mój aktywny Pokémon jest poparzony i skonfuzowany. Na co to? <laughs> Po co to komu? Okej, Zorua i ta, Tapu Bulu. No nie wiem, czy bym zaliczał tego Ace Spec'a jako drop. No, drop bo Ace Spec, ale kurde, no <laughs> nie wiem, jakiś jest taki mało pozytywny, mało energiczny, m-, Słaby jest po prostu, ale mam cztery dropy. Chciałem cztery dropy, mam cztery dropy. Zostało jeszcze z tym boosterkiem, no to cztery łącznie. No już trzy i pół, bo połowę boosterka już otworzone. Academy at Night, e, Furfrou, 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 Golbat i Tapu Bulu. Kurde, ile tych Tapu Bulu leci? Już chyba czwarty mi dropnął, no nie? Także mam playset Tapu Bulu, ale nie tego się spodziewałem, kolejny raz mówię, no. Okidogi. Może Okidogi pokaże jakiś dropik jeszcze fajniejszy. Z tego dodatku chyba dropi Cassiopeia. Tak, na pewno Cassiopeia dropi. I to jest, to będzie chyba najdroższa karta z całego setu, tak mi się wydaje przynajmniej, którą mógłbym dropnąć. Ja nie mogę. O Boże, drugi. Drugi Ace Pack, Dangerous Laser. No przecież to jest aż śmieszne. Nawet tego nie komentuję. Tyle Ace Packów jest w tym dodatku. Ja dropnąłem dwa razy te same Ace Packi. To dwa te totalnie beznadziejne Ace Packi. Ale no cóż, no ktoś może będzie zbierał Ace Packi, to się z nim wymienię po prostu. E, dam mu tego Dangerous Lasera za zwykłą kartę, bo chyba to nie będzie dużo warte. Nie wiem, czy pięć złotych będzie ten Ace Pack warty. Tak naprawdę jest piórem, którego potrzebowałem. Tak jest. Ja już jestem ukontentowany. Mam to, co chciałem. Wiem, że to zwykłe karty, albo ewentualnie rerka, jak w przypadku tamtego Haxorusa, ale powiem wam, że naprawdę robi robotę. Robią robotę te karty Dusclops, Yveltal i Dusknoir. A pod spodem zwykła energia jeszcze mroczna i Last Pack Magic. Czy Last Pack Magic pokaże cokolwiek? Cokolwiek dropnie. Ten jest jakiś, jakiś taki mocniej zapakowany. Lepiej zgrzany. Okej. Czyżby tutaj będzie jakiś konkretny dropik, skoro boosterek jest tak bardzo mocno zgrzany? No nie wiem. Golbat. Miał. O kurde, jaki ładny Zubat. Chyba, chyba go nie dropnąłem jeszcze, nie, albo go nie widziałem, ale jest strasznie ładny. Okej. Drowzee, e, Johnny's Secret Art, Weavile, Slitherwing, Cassiopeia, Rowlet i Zoroark. I ewentualnie zostaje mi jeszcze ta e, energia holograficzna, ale no niestety pięć dropów, jeden dropik, fajny, cztery pozostałe, no takie sobie, ewentualnie, może ten ewentualnie Munkidori coś tam będzie jeszcze robił. Ale jeżeli wam podobał się odcinek, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Tymczasem trzymajcie się, siema!